Jak przestać jeść słodycze? Podjadanie słodyczy to problem, z którym ciężko sobie poradzić. Jako dietetycy spotykamy się z tym w naszej pracy praktycznie codziennie. Mam jednak kilka sposobów, które wypracowaliśmy na podstawie pracy z ponad 40 tysiącami pacjentów w Centrum Respo. Chcesz przestać ciągle podjadać słodycze? To oglądaj uważnie. Ja nazywam się Ada Jędraszek, jestem dietetyczką kliniczną i psychodietetyczką. I dzisiaj pokażę Ci 5 sposobów, jak poradzić sobie z jedzeniem słodyczy podczas odchudzania. A dlaczego słodycze są niezdrowe i czy w ogóle są? Ich częste spożywanie zwiększa ryzyko otyłości, miażdżycy i cukrzycy. To wystarczający powód, aby jeść ich trochę mniej. Ale czy w ogóle powinniśmy z nich całkowicie rezygnować? Nie! I naprawdę, mówię serio. Ogólnie postanowienie sobie, że czegoś już nigdy nie zjesz, to bardzo słaby pomysł. Nikt z nas nie lubi takich zakazów. Słyszałaś kiedyś powiedzenie, że zakazany owoc kusi najbardziej? Albo próbowałaś nie myśleć o różowym słoniu? No właśnie, nie jest to takie proste. Dlatego w Respo nie ma takich zakazów. My też lubimy słodkie i nie mamy zamiaru z niego na siłę rezygnować. Wolimy je wkomponować w nasze jadłospisy i życie. Oczywiście, że czekolada czy batony to nie są zdrowe produkty, ale to nie znaczy, że nie możesz już ich nigdy zjeść. A takie zakazy powodują, że ludzie nie jedzą czekolady przez tydzień, a później jedzą jej 2 razy więcej niż wcześniej. Wszystko jest dla ludzi, tylko trzeba wiedzieć, jak i ile jeść. Jako dietetyk powiem więcej. Możesz jeść słodkie, wyglądać dobrze i być zdrowym. Tak było z naszą podopieczną Oliwią. Zapytaliśmy ją, jaki ma największy problem związany z dietą. Okazało się, że Oliwia kocha słodycze i nie wyobraża sobie diety bez nich. Dodatkowo podczas wyjść ze znajomymi na miasto nie zwracała uwagi na to, co wybierała do jedzenia. Zaproponowaliśmy jej dietę 1850 kalorii, która składała się z 4 posiłków, w tym słodkich deserów, takich jak czekoladowe ciastka, budyń czy naleśniki z owocami. Do tego dołożyliśmy trening ułożony przez trenera fizjoterapeutę. Dzięki temu Oliwia w pół roku schudła ponad 15 kg. Problem ze słodyczami zaczyna się wtedy, kiedy czujesz, że nie masz kontroli nad ich jedzeniem. Czy te zdania wyglądają znajomo?
Jak zaczynam jeść czekoladę, to muszę zjeść od razu całą.
Po każdym posiłku muszę zjeść coś słodkiego.
Jak kupię słodycze dla gości, to zawsze zjadam je sama.
Jeśli tak, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Przejdźmy do porad. Po pierwsze, sprawdź swoją dietę. Czy jesz odpowiednio dużo kalorii? Czy Twoja dieta jest odpowiednio zbilansowana? Często sięganie po słodycze może wynikać nie tylko ze słabej woli, ale także ze źle zbilansowanej diety. Jeśli jesteś na zbyt dużym deficycie, to nie dostarczasz swojemu organizmowi odpowiedniej ilości kalorii do funkcjonowania. Może jesz zbyt mało białka i błonnika? Jeśli tak, to nic dziwnego, że ciągle masz ochotę na coś słodkiego. Dlatego najpierw upewnij się, że kaloryczność i podział makroskładników Twojej diety jest odpowiednio do Ciebie dopasowana, a produkty różnorodne. Po drugie, zaplanuj w diecie słodkie, ale zbilansowane posiłki.
Często ochota na słodycze może zostać zastąpiona słodkimi, ale zdrowymi posiłkami. Słodkie posiłki nie są z automatu złe i bezwartościowe. W domu możesz przygotować posiłki i desery w super pożywnej, sycącej i pełnej witamin wersji. Takiej, która poza kaloriami dostarczy Ci jeszcze mnóstwa ważnych składników odżywczych, a dodatkowo zaspokoi apetyt na długo. Jakie to mogą być posiłki? Na przykład naleśniki, placuszki, owsianki czy nawet desery. Ważne, by w takim posiłku zawsze znalazło się źródło białka, na przykład jogurt typu skyr, ricotta, jajko, tofu, twaróg, odżywka białkowa oraz błonnika, na przykład świeże owoce, płatki owsiane czy mąka pełnoziarnista. Dodatkowo cukier w słodkich posiłkach warto zamienić na słodziki, takie jak ksylitol, erytrol czy stevia. Dzięki temu unikniesz wahań poziomu cukru we krwi i zredukujesz ilość kalorii w diecie. Fajnym dodatkiem do diety może być także odżywka białkowa. Owsianka, budyń czy sernik z jej dodatkiem ma słodki smak, a jednocześnie nie dostarcza zbędnej ilości cukru. Po trzecie, nie rób zapasów słodyczy w domu. Oczywiście nie mówię, że nie wolno Ci ich kupować, ale sama przyznasz, że sięgnięcie po słodycze jest znacznie łatwiejsze, gdy w szafce czeka na Ciebie pudełko ciastek czy tabliczka czekolady, a w zamrażarce chłodzi się selekcja lodów. Za to, gdy słodycze nie są łatwo dostępne, często okazuje się, że wcale nie musisz zjeść słodkiego co nieco, bo wymagałoby to wycieczki do najbliższego sklepu. To też łatwy sposób na weryfikację, czy naprawdę jesteś głodna, czy to kwestia impulsu i emocji. Dlatego jeśli już kupujesz słodycze, to wybieraj te w małych opakowaniach.
Ty też schudnij z metodą Respo. Bez wyrzeczeń, bez stresu, bez efektu jojo. Wejdź na centrumrespo.pl i zacznij już dziś.
Po czwarte, zapanuj nad emocjami. Słodycze lubią się łączyć z emocjami. Wiele osób sięga po nie w momencie smutku, złości czy rozdrażnienia. Zastanów się, kiedy słodycze najczęściej pojawiają się u Ciebie. Może kupujesz pączki w cukierni po drodze z ciężkiej pracy. Może sięgasz po lody do smutnego filmu. Wyłapuj takie momenty oraz emocje i myśli, jakie im towarzyszą, a potem staraj się zamienić je w te pozytywne albo chociaż neutralne. Możesz też szukać alternatywnych metod na rozładowanie napięcia w trudnych sytuacjach, innych niż jedzenie słodyczy. Zadzwoń do koleżanki, idź na krótki spacer albo do kina. Po piąte, stosuj zasadę 80/20, czyli jedz słodycze, ale mądrze. Według niej dieta w 80% powinna składać się z produktów spożywczych wysokiej jakości, o niskim stopniu przetworzenia, a w 20% z tak zwanej żywności rekreacyjnej. Czym jest żywność rekreacyjna? To wszystkie produkty, które nie mają wielkiej wartości odżywczej, ale za to mają znaczenie dla naszego zdrowia psychicznego.
Podstawą codziennego jadłospisu powinny więc być warzywa, owoce, produkty pełnoziarniste, dobre źródła białka i zdrowe tłuszcze. 20% w diecie mogą, ale nie muszą stanowić produkty jedzone dla przyjemności, czyli na przykład słodycze. Jak obliczyć to 20%? Są na to różne sposoby. Możesz policzyć sobie liczbę posiłków w miesiącu i wyciągnąć z tego 20%. Zakładając więc, że zjadasz 4 posiłki dziennie, to 28 posiłków w tygodniu. 20% z 28 posiłków, tutaj kłania się prosta matematyka, mamy 5 posiłków rekreacyjnych w tygodniu. Możesz też traktować to jako 20% kaloryczności Twojej diety i rozłożyć to 20% na przestrzeni tygodnia albo też na przestrzeni jednego posiłku. W Centrum Respo metodę 80/20 stosujemy na przykład w przepisach z dodatkiem słodyczy. Mamy na przykład owsiankę z nutellą, pancake'i z M&M'sami czy deser Raffaello. Dzięki takim posiłkom zachowasz zdrowy balans, dostarczysz wszystkich niezbędnych składników i zaspokoisz ochotę na słodycze. Daj znać w komentarzu, jak Ty podchodzisz do kwestii słodyczy w diecie i zasubskrybuj nasz kanał po więcej porad o odchudzaniu.